Czerwony traktorek.
Hej, hej! Gna traktorek wśród pól i łąk, bo traktorek przyjaciół ma w krąg. On wie, jak orać i zwozić plony, bo traktorek, hej, hej! Zasieje, zaorze, pociągnie pług, jak król wśród polnych dróg. Gna traktorek przez wieś.
Wichura.
Dzień dobry, traktorku. Przygotuj się. Tomasz potrzebuje naszej pomocy. Miele od świtu, żeby wykorzystać wietrzną pogodę. Do tyłu. Jeszcze troszkę. O! Dobrze. Musimy szybko dostarczyć mąkę do piekarni. W drogę, traktorku. Jedziemy.
A, wracaj tu! Mam cię. Złapałem, złapałem jeszcze jedną, Nikola!
O, to świetnie! O, chyba wiatr otworzył klatkę. Wicher w nocy musiał być silny, skoro zerwał gruby łańcuch.
Tak, wiesz co? I tak zamierzałem wymienić tę starą kłódkę.
Nie wierzę, Piotrze.
Naprawdę! O nie! Popatrz na te drzwi!
Ojej, mam nadzieję, że działają. Nie, niestety.
Będę musiał użyć młotka! Spokojnie, Iskierko, uwolnimy cię!
Cześć, Janku.
Witajcie. Dziękuję, że przyjechaliście.
Drobiazg, chętnie pomożemy.
To jest ta mąka. Trzeba ją zawieźć do piekarni.
Miałeś pracowity poranek.
Rzeczywiście. A skrzydła wiatraka uderzyły mnie dwa razy.
To dobrze?
O, w taki wietrzny dzień jak dzisiaj zwykle obrywa z pół tuzina razy. <laughs>
Będzie trochę miejsca. Pan Jones ma dziś przywieźć dużo ziarna do zmielenia. O, już dawno powinien tutaj być.
Dziwne. Nigdy się nie spóźnia. Zajrzę do niego w drodze do piekarni. Sprawdzę, co się stało.
Ech. Drzwi się zatrzasnęły. Ech. Tak, bywaliśmy już w niezłych tarapatach, kolosie, ale tak źle jeszcze nie było. Ech. I co teraz? Zastanawiam się, co robić i nic nie przychodzi mi do głowy. Pomocy! Pomocy!
I w górę.
Och, nie chcą się ruszyć. Och, odbiorę telefon.
Ach, musimy je otworzyć. Może jeśli spuścimy powietrze z opon, iskierka się przeciśnie. <laughs> Ja tylko żartowałem.
Halo, stacja? O nie, tak, nie, ale... Tak, ale z pewnością... Tak, oczywiście, tak. Nie, drzwi się zacięły, zadzwonię do pana Jonesa. Musimy szybko naprawić te drzwi. Pilna sprawa. O, szybciej, szybciej.
Ratunku!
Panie Jones, co się stało?
Janku, dobrze, że jesteś. Tak ja nie mogę się wydostać. To przez ten wiatr. Silos uderzył w traktor. Na szczęście kolos jest mocny. Inaczej zostałbym zgnieciony.
To naprawdę przez wiatr? A czy nie uderzył pan kolosem w silos?
Nie, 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 nie. To wiatr. Bardzo silny wiatr.
Proszę się nie martwić. Spróbujemy was jakoś wyciągnąć. Halo? O nie. Rozumiem. Jasne. Na Bukowej Farmie? Nie, pan Jones nie może teraz podejść.
Skończ wreszcie te pogawędki, Janku.
Już jedziemy. A, Nikola, jak zreperujesz drzwi, przyjedź pomóc panu Jonesowi. Do zobaczenia. Ruszamy, traktorku, to pilne. W drogę!
Co?
Musimy jechać, wrócimy później.
A co? Jak? Nie możesz mnie tak zostawić. Wyciągnij mnie stąd, Janku. Janie. No tak. Jesteś gotów, kolosie? Pomocy! Pomocy!
Nie wiem, czy sobie z tym poradzimy. Dobrze, dobrze. Nie mamy wyboru. Musimy spróbować. Nikt tego za nas nie zrobi. Dobrze, jeden koniec, a teraz drzewo. Oho, zostało nam mało czasu. Musimy się śpieszyć. Dobrze, napnij linę. Mocniej!
O nie! Mamy ostatnią szansę! Jazda, postaraj się! Mocniej, traktorku! Brawo, prawie gotowe! Uff. O, udało się nam, traktorku. Niestety, nie odpoczniesz. Musimy jeszcze pomóc panu Jonesowi.
Nie mam zielonego pojęcia, gdzie się podziewa pan Jones. <laughs> Zatrzymam wiatrak, zanim kamienie całkiem się zetrą.
Widzisz, jak nowe.
A to wgniecenie?
Zajmę się tym. Już wieczorem będą takie śliczne jak ja. <laughs> Tak.
Tak, więc zostawiam cię tu, Piotrusiu. Pojadę na Bukową Farmę, pomogę panu Jonesowi.
Pomocy! Pomocy! O, Janek, Janku, tylko nie odjeżdżaj.
Spokojnie, panie Jones. To nie potrwa długo. No dobrze, traktorku. Odzyskałeś już siły?
Ojej, nic panu nie jest?
O, to było straszne, Nikola. Wicher wył, pioruny waliły, ciemność.
Pioruny?
Tak, błyskawice.
Jest pan gotowy?
Co? A tak, gotowy.
Mogę jakoś pomóc?
Tak. Gdy uwolnimy kolosa, przyciągnij ten drewniany kloc, żeby podeprzeć nim silos.
Nie ma sprawy.
Wszyscy gotowi?
Gotów.
Gotowa.
Dobrze. Ruszaj, traktorku. Poradzisz sobie.
Jeszcze tylko trochę.
Wystarczy. Dobrze, Janku, możesz już cofnąć.
O, byliście świetni. Ja chyba też.
To bardzo dziwne.
Co?
Na zderzaku jest wgniecenie, a na silosie widzę błękitne rysy. Na pewno nie uderzył pan w silos?
Nie, to wiatr, Nikola. Wiecie co? Zgłodniałem. Mielibyście ochotę na małą przekąskę? No i jeszcze raz, Janku, dziękuję.
Drobnostka, prawda, traktorku? To było łatwe.